Cześć, dzisiaj odcinek o tym, jak to jest z tym zaufaniem w stosunku do ludzi, których zatrudniamy. Jak to jest zbudować właściwie to zaufanie po to, żeby mieć przekonanie, że mamy zespół, na którym możemy zawsze polegać, że możemy mu ufać, że mamy ludzi, którym ufamy i których pilnujemy na tyle, na ile naprawdę musimy, a właściwie oddajemy im tą przestrzeń do działania, bo mają nasze zaufanie. Kiedy jest ten moment, w którym to zaufanie się buduje, a kiedy jest ten moment, w którym to zaufanie się traci? I to jest temat, który przygotowałam, bo często przychodzicie do mnie z różnymi zagadnieniami typu mam zaufanie do zespołu. I ja mówię, świetnie, masz zaufanie do zespołu. Czy to jest ten czas, w którym delegujesz? Nie, no nie, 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 to nie, no. Aż takiego zaufania to ja nie mam do zespołu. <laughs> No i to jest taka sytuacja, w której okej, to kiedy będziesz wiedział, kiedy będziesz wiedziała, po czym poznasz, że to już jest ten moment, w którym możesz oddać tą przestrzeń, te obszary, które ty sam wykonujesz do tej pory i będziesz miał spokój myślenia, że twoi ludzie dostarczą dokładnie to, co ty byś dostarczył w tym obszarze, a może i nawet więcej. Jak to jest, że to zaskoczy, a jak to jest, że ty będziesz zawsze i zawsze robił rzeczy, ponieważ nie masz zaufania do ludzi, żeby im to przekazać. I mam trochę takich przypadków z życia, gdzie teoretycznie moi klienci odpowiadali mi na pytanie, czy ty masz zaufanie do swojego zespołu? Odpowiadali tak, no tak, no to gdybym nie miał, to by nie byli ze mną, nie pracowali ze mną. Ja mówię, dobrze, czy to jest w takim razie odpowiedni moment, żeby ten i ten konkretny temat przekazać twoim pracownikom? A nie, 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 to jeszcze nie jest. I wiele miałam takich sytuacji. Ja mówię, dobrze, to w takim razie po czym poznasz, że to już jest ten moment? No i tutaj następowała długa cisza, bo właściwie trudno jest nam zidentyfikować to, po czym poznamy, że to zaufanie już jest zbudowane. A gdyby tak zupełnie zaufać, tak, przyjmujemy takiego pracownika i my wiemy, że ten pracownik nas nigdy nie zawiedzie. Czyli już na dzień dobry dajemy mu tą przestrzeń zaufania i trochę testujemy, czy on nas zawiedzie, czy on nas utwierdzi w przekonaniu, że to była dobra decyzja, że mu zaufaliśmy. I tutaj się okazuje, że to jest dla wielu z nas niemożliwe i niewykonalne. Nigdy nie będziemy tak działać, żeby komuś oddać w pełni Wszystko to, co my wypracowaliśmy, co umiemy, cały nasz know-how, całą naszą wiedzę. Często moi klienci nawet boją się nowym pracownikom przekazać bazę danych, czy jakiś nawet zakres wiedzy o tym, jak działa firma, bo boją się, że to wypłynie do konkurencji, że ten pracownik sprzeda tą informację. Mamy taki niepokój. I coraz częściej to obserwuję, że w tym naszym dzisiejszym świecie oczywiście mamy różne zewnętrzne wpływy i bardzo możliwe, że psychologowie mają interpretację do tego, dlaczego to zaufanie dzisiaj jest nadwyrężone, dlaczego tak trudno budujemy zaufanie do ludzi, którymi się otaczamy, dlaczego tak trudno budujemy zaufanie do naszych pracowników. Ale jedno ja wiem na pewno i jedno potwierdza się właściwie w większości przypadków ludzi, z którymi pracuję. To jest brak systemu wartości, który możecie współdzielić w waszej firmie. To jest początek tego zaufania, w którym wiemy, że zatrudniamy ludzi na odpowiednim poziomie wartości, który jest dla nas najbliższy. I na 99% przypadków moich klientów z małych i średnich przedsiębiorstw, bo to jest grupa docelowa, z którą ostatnio pracuję najczęściej, nie ma w firmie wytyczonych wartości. Nie wiemy, czy dla nas najważniejszy jest szacunek, czy dla nas najważniejsze są wyniki, czy dla nas najważniejsza jest odpowiedzialność, czy może obsługa klienta, czy wynik finansowy, czy pieniądze, czy wzrosty rok do roku, czy pozyskiwanie nowych klientów, czy rozwój, czy może rozwój osobisty nas jako szefa, czy naszych pracowników. Bardzo subtelne, ale super ważne w firmie to wytyczenie wartości, bo tylko po nich będziemy wiedzieć, że pracownik, którego zatrudniamy, jest z nami na pokładzie i współdzieli te same wartości. Miałam ostatnio przykład takiej sytuacji, gdzie wyszedł brak szacunku. Opowiadał mi mój klient o zachowaniu w swojej firmie, gdzie był ewidentny brak szacunku jednej osoby do drugiej. I pojawił się taki wątek, no dobrze, a jak kto w takim razie zareagował na to, tak? Czy był szef, który zareagował? No nie, nie było. Nie było nikogo, kto zwrócił uwagę w takiej firmie. I teraz moje pytanie było, no dobrze, a jakie wartości są w takim razie, jakie przyświecają w waszym przedsiębiorstwie? No nie wiadomo, tak, nie wiadomo. Nie mamy tego spisanego. Budzimy się każdego dnia, działamy, idziemy do pracy, funkcjonujemy w ciągu dnia, przychodzi koniec dnia roboczego, czasami się to wydłuża, czasami dłużej, czasami krócej. Zamykamy komputer, czasami w domu otwieramy ponownie i tak działamy w takim pędzie, ale to, co jest bardzo ważne, co jest coraz ważniejsze, to jest to zarządzanie przez wartości, czyli to prowadzenie ludzi w obszarze Firmy, biznesu, zespołów, w organizacji, których fundamentem są te wartości. Więc jeżeli na przykład odpowiedzialność jest dla ciebie najważniejsza, to ty będziesz wiedzieć, jak zatrudniać ludzi, jak ich weryfikować, jakie pytania im zadać na rozmowie wstępnej, jak ich każdego dnia prowadzić do tego, żeby się upewnić, że ta osoba współdzieli z tobą tę wartość, że jesteście tak samo odpowiedzialni. A wtedy będziesz też wiedział, że tak jak ty byś zrobił to zadanie w sposób odpowiedzialny, tak też zrobi to ta osoba. Ale jeżeli dla ciebie ta odpowiedzialność jest najważniejsza, a dla twojego pracownika na przykład komfort pracy jest najważniejsze, to tutaj może być sytuacja, w której nie do końca znajdziecie tą wspólną przestrzeń, bo ten pracownik nie będzie robił dodatkowego wysiłku najprawdopodobniej po to, żeby dopiąć ten kontrakt, czy to zadanie, czy tą umowę na dany czas. Bo dla niego komfort pracy i to, że on nie musi się nadwyrężać, czy naginać, czy jakby przekraczać swoich umiejętności do tego, żeby dokończyć i dopiąć ten temat, jest najważniejsze. Dlatego jeśli chcesz mieć zespół, któremu chcesz w pełni ufać, chcesz wiedzieć, że ta osoba jest dziś gotowa do tego, żeby przekazać jej część twoich zadań, albo pretenduje do tego, że będziesz mógł jej oddać swoje zadania za jakiś czas, bo jeszcze musimy trochę nad tą osobą popracować. Tak, to jest osoba, która współdzieli z tobą te wartości, które są dla ciebie ważne, ale jednocześnie też nie do końca jeszcze umie poruszać się w jakimś konkretnym środowisku. Ty wtedy będziesz wiedział, że warto w nią zainwestować, że warto nauczyć jej tych procesów, że nie będziesz ograniczać dostępu do informacji, do bazy danych, do klientów, do procedur, do jakichś obszarów, które są dzisiaj tylko i wyłącznie u ciebie, bo będziesz się bał, że ta osoba cię zdradzi. Będziesz jej ufał na tyle, że będziesz chciał przekazać jej tą wiedzę, żeby stała się twoją prawą ręką. A ona będzie czuła, że jest ważna w twojej firmie, że dajesz jej tą przestrzeń, dlatego że widzisz ten potencjał w niej, to uznanie, że ta osoba mogłaby cię zastąpić w takim i takim obszarze. Nie czarujmy się, nie będziemy delegować tematów, dopóki nie mamy pełnego przekonania, że te osoby są w pełni gotowe i przygotowane na to, żeby przekazać im jakieś obszary. My musimy wewnętrznie to poczuć. A wewnętrznie poczujemy to właśnie wtedy, kiedy upewnimy się, że ten system wartości jest spójny.
W innych przypadkach to też może zadziałać, tak? Możemy bardzo technokratycznie rozdać zadania i egzekwować. I to też działa i to są tak zwane stare style przywództwa, które te transakcyjne, gdzie jakby wiadomo, że dostałem zadanie i ja mam je wykonać, a szef mnie sprawdzi i ja to zrobię i będę się tutaj udowadniał, że zrobiłem to dobrze. Ale w sytuacji, w której są obszary, które są na pewno dla ciebie bardzo wrażliwe i robisz je sam, bo wydaje ci się, że nikt nie zrobi tego tak dobrze jak ty, to to jest ten moment, w którym trzeba się zastanowić i poszukać wewnątrz siebie, czy ja mam spójność wewnętrzną w kontekście wartości. Czy ja dokładnie wiem, kogo ja potrzebuję na tej drugiej stronie, na tej linii współpracy i równowagi biznesowej. Jak ja wiem, że zespół, który dzisiaj stworzyłem, w który inwestuję swój czas, swoje pieniądze i poświęcam im go po to, żeby go rozwinąć, będzie za jakiś czas odpowiedni do tego, żeby pociągnąć tą firmę ze mną albo przenieść ją w ogóle na kolejny wymiar. A może ten zespół stanie się jeszcze lepszy niż ja sam, niż ja sama. I to ten zespół będzie tym niezawodnym organem, który spowoduje to, że ja odzyskam moją przestrzeń, że będę miała więcej czasu na robienie rzeczy innych, o których dzisiaj myślę i które są na liście moich zadań do zrobienia albo nawet marzeń. Bo jak dzisiaj nie uwierzę w to, że wiem, jak zbudować zespół, na którym będę mógł zawsze polegać, do którego będę miał pełne zaufanie, któremu będę mógł delegować, to będzie to trudno osiągnąć i prawdopodobnie do końca skończy się, że będziesz trzymał to wszystko, czy trzymała to wszystko w swoich rękach z całymi konsekwencjami, bo to, jakie są konsekwencje, to wszyscy wiemy. Więc zachęcam do weryfikacji wartości, do upewnienia się, że ludzie, z którymi jesteście na pokładzie, je współdzielą i do zatrudnienia odpowiednich osób na odpowiednie stanowiska, gdzie to, co jest dla ciebie ważne, będzie też dla tych osób tym fundamentem, tą przestrzenią, na której bazie i podstawie będą budować swoje życie zawodowe razem z Tobą. Dziękuję za dziś i zapraszam na kolejne odcinki. A oczywiście, jeżeli przyda Ci się pomoc w wytyczaniu wartości, czy w budowaniu zespołu, czy w weryfikacji umiejętności, kompetencji pod wszelakim znaczeniem w Twojej firmie, to zapraszam do kontaktu. Być może program, który stworzyłam, program efektywnego przywództwa, będzie dla Ciebie. Zapraszam.